Pani Doroto, chciałabym powrócić do tego, co powiedziałam o książce, którą Pani wydała niedawno, czyli Jak zostałam nianią Polaków.
Jak przewrotny tytuł.
<laughs> Jak zostałam nianią Polaków. I książkę przeczytałam z dużą uwagą. I powiedziałabym, pierwszą część była taką częścią, której się spodziewałam. Tak? Mówi Pani jak zawsze dużo. Mówi Pani
Nie wiem, czy to komplement.
z bardzo dużym przekonaniem, tak? Co myślę czasami bywa dla jakichś osób irytujące, tak? Że Pani tak dosyć zero-jedynkowo o pewnych rzeczach mówi. Natomiast jest taki fragment w książce, który mnie poruszył. Tak zarezonowałam, że tak powiem, ciałem, biciem serca w tej książce. Czytając ten fragment o śmierci pani babci. I może dla Państwa, którzy nas oglądają, będzie ważne, no, żeby powiedzieć, że miała Pani wtedy 13 lat, babcia była w Pani życiu bardzo ważną osobą. Można powiedzieć, i myślę, że nawet czytając tę książkę, kiedy Pani zawsze bardzo, bardzo chwali swoich rodziców i swoją mamę, ale widać, że babcia chyba była rzeczywiście w tym momencie więcej czasu z Panią spędzała, tak?
Nie wiem, czy nie najważniejszą wtedy.
I była może mniej zajęta, w związku z tym bardziej Pani poświęcała ten czas. Babcia umarła na Pani rękach, patrząc właściwie na Panią. To jest opis taki, że kiedy o tym mówię, też mi jest trudno. I potem Pani właściwie jednym zdaniem wspomina o tym, że właściwie nikt z Panią o tym tak bezpośrednio nie rozmawiał, dlatego że wszyscy zajęli się mamą, bo to była jej mama.
Wszyscy zajęli się moją mamą.
A ja wtedy pomyślałam sobie, że to jest taki klucz do Pani ta historia, do tego, że Pani właściwie zawsze stoi po stronie dziecka, że w jakiś sposób to dziecko jest zawsze, Pani jest jakby obrońcą dzieci.
Zawsze powtarzam do każdego domu, do którego wchodzę, że średnio mnie interesują emocje rodziców. Ja rodzicowi mogę powiedzieć wszystko i albo to z nim przepracuję, albo będzie musiał sobie sam z tym poradzić. Natomiast ja szczególną uwagę muszę zwrócić zawsze na dziecko, dlatego że dziecko jest niebywale bezbronne, tak jak ja wtedy byłam bezbronna. To jeszcze była taka sytuacja, na sekundę o tym powiem. To był dzień po moich urodzinach, takim wielkim święcie, kiedy wszyscy przyszli do domu, ja dostałam pierścionek, pierwszy srebrny w życiu. Ja byłam takim dziecinnym dzieckiem, tak, od babci.
Od babci.
Ja byłam takim dziecinnym dzieckiem tak naprawdę i dzisiejsze trzynastolatki, jakbym miała się porównać wtedy, moje 13 urodziny i dzisiaj, to ja bym pewnie była taką z ośmiolatką może, tak mentalnie. Byłam dziewczynką czytającą bardzo dużo książek, żyjącą w takim świecie fantazji, w bezpiecznym domu.
I to był dla mnie, to była taka trauma, z którą do dzisiaj sobie nie radzę. Kompletnie, kompletnie. To jest, już mam gulę w gardle. Staram się o tym mówić. Rozmawiałam o tym ze swoim mężem, z Robertem, z synami. Często o tym opowiadam, żeby to oswoić. Mimo że minęło już tyle lat. Jest to dla mnie zawsze potworny, potworny problem, ale miałam takie doświadczenie jakby dobijające, takie doświadczenie bis wtedy, kiedy moja mama umierała.
Takie utrwalenie traumy jeszcze.
I tak, ale a propos relacji babcia-wnuk, ponieważ moi synowie byli z moją mamą bardzo związani, była wspaniałą osobą i umierała nagle. I ja przez te dwie doby, kiedy wszystko się rozstrzygało, mówiłam moim synom przez telefon, bo to było poza Warszawą, że wszystko będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze. Ja już wiedziałam, że nie będzie, bo ja już rozmawiałam z lekarzem i byłam chyba jedyną osobą, która była świadoma tego, że to się nie uda, że nie ma takiej możliwości. Ale musiałam też mówić to swojemu tacie, który się rozsypywał, mówić to mojej siostrze i całej rodzinie, wszystkim, żeby ich podtrzymać na duchu i swoim dzieciom. I mój syn, mimo że minęło 7 lat, do dzisiaj mi nie może tego darować. Że ja mu powiedziałam, że będzie dobrze, a się nie udało. Więc to jest tak, że wydawało mi się, że takie zadbanie o niego po tej mojej traumie będzie dla niego bezpieczne.
Tak.
Że jak mu powiem, że wszystko będzie dobrze, to go uchronię przed tym, co jest nieuchronne.
No tak.
A jednak on mi powiedział, ale gdybyś mi powiedziała, to może bym się pożegnał, albo może bym inaczej pomyślał. Więc też mam z tym kłopot. No ale cóż, no takie jest życie i zawsze powtarzam swoim synom, że rodzimy się, żeby umrzeć.
Tak, tylko nagła śmierć jeszcze dla dziecka właśnie tak jakby bez oswojenia się wcześniejszego, tak? Tak jak to nigdy się nie można oswoić.
Ale ze śmiercią nigdy się nie można oswoić. Nawet jeżeli mamy chorującą osobę w domu i wiemy, że to się zdarzy, to nie jesteśmy gotowi na to, że to dzisiaj, że to jest w tym momencie, że akurat właśnie o czymś innym myślimy. Więc ta śmierć jest trudna, no ale co zrobić? No, odbyłam zupełnie niedawno rozmowę ze swoimi synami o swojej śmierci, chyba po raz pierwszy w życiu. Ale to tak jest, że przychodzi taki moment, że zaczynamy myśleć o tym tak dużo bardziej namacalnie.
Namacalnie. Jak się ma dzieci, chyba śmierci, to człowiek się boi jeszcze bardziej.
Tak, no tłumaczyłam im sprawę ubezpieczeń, mieszkań, testamentu, tego wszystkiego, mówiąc, że wszystko zabezpieczyłam, że jakby mnie szlag trafił, to oni mają czyste sprawy. I oni mówią, ale w ogóle po co ty się tym zajmujesz? Ja mówię, wiesz co, no życie jest ulotne, to jest po prostu, gaszą ci świeczkę, tak ci robią i nie macie. I chcę mieć pewność, że wszystko będzie dobrze, ponieważ pamiętam i po śmierci babci, i po śmierci mamy miliardy niezałatwione rzeczy.
I oni byli na mnie źli, że ja w ogóle o tym myślę. No co, ty masz jeszcze co najmniej 25 lat życia przed sobą. Okej, pewnie tak i oby tak było. Ale my w ogóle o tym nie myślimy, nie zastanawiamy się. Ludzie mają bałagan w życiu, bałagan w papierach, bałagan w myśleniu o sobie. Tak? Ja sobie wymyśliłam, jak chcę być pochowana, wymyśliłam, jaką chcę mieć piosenkę. I ktoś mówi, a przyciągasz. Nic nie przyciągasz, to są w ogóle jakieś magiczne myślenie, to w ogóle nie o to chodzi. Chcę, żeby oni mieli łatwo.
Jasnej sytuacji, tak, że i tak będzie im trudno emocjonalnie, to niech przynajmniej organizacyjnie, niech to będzie jakoś łatwiej.
Tak. Oczywiście, to przynajmniej, oczywiście, że tak. To być może to jest mój sposób na poradzenie sobie.
Ale z drugiej strony wie pani, że to też te rozmowy są też dla dzieci takie i ja będąc dzieckiem starych rodziców, to tych rozmów odbyłam już dziesiątki i te rozmowy są zawsze takie trudne, bo one są jakąś taką próbą generalną przed tak, a dziecko jakoś nigdy nie chce uwierzyć w to, że rodzic też umiera, tak?
No bo to jest rozmowa o końcu. No ale takie jest życie.
No wiemy.
Ja kiedyś napisałam taki tekst dotyczący takiej mojej rozmowy z mamą. Kiedyś, wiele, wiele lat temu, byłam małą dziewczynką, o przemijaniu. Pierwsza, którą pamiętam. Moimi ulubionymi kwiatami są gladiole, czyli mieczyki, gdzie na końcu mamy pączek, a tutaj mamy rozwinięte kwiaty.
Mhm. Kwiaty?
I moja mama na przykładzie tych mieczyków opowiadała mi, zobacz, ci się rozwijają, rosną, a ci obumierają. I tak wygląda nasz los. I tak po prostu musi być. I tutaj nic nie zmienimy.
Nic, tylko że kwiaty nie mają emocji, a my mamy.
Ale my mamy emocje patrząc na nie.
No.
Ja też mam emocje, jak muszę te kwiaty wyrzucić i kupuję nowe i mogę sobie na to pozwolić. Nie będę miała nigdy nowej mamy, nowej babci. Moi synowie też nie będą mieli. Ale zawsze było tak, że śmierć jest naturalnym. My żyjemy w świecie, który żyje i umiera.
Ale teraz pani, no ja wiem, ale teraz pani racjonalizuje i to my obie wiemy, tak?
No ale to musimy racjonalizować, bo się nie da inaczej żyć.
Wiecie, ale tak, no inaczej się nie da, inaczej się nie da.
Ale racjonalizujemy miłość, racjonalizujemy to, jak wyglądamy, nasze relacje z partnerem. No inaczej się nie da żyć. No nie da się żyć, będąc kłębkiem emocji. Ja mogłabym oczywiście siedzieć i płakać i mówię, że mogłam coś zrobić. I ja poszłam na kursy pierwszej pomocy właśnie dlatego, żeby być gotową na takie sytuacje, żeby umieć komuś pomóc, bo wtedy nie potrafiłam nikomu pomóc.
Tak, bo w książce jest, że obie z mamą nie potrafiłyście zrobić reanimacji.
Kompletnie nie wiedziałyśmy, co zrobić. Odbywałyśmy jakiś beznadziejny masaż rąk, który w ogóle niczemu nie służył.
Tak.
Być może gdybyś któraś z nas umiała, pewnie bardziej moja mama niż ja, 13-letnia, chociaż dzisiaj 13-latki są po kursach, to być może uratowałybyśmy jej życie.
Tak.
Bo była młodą kobietą, 68 lat, to jest 69, to jest w ogóle jeszcze młody człowiek. No ale cóż, stało się jak się stało, trzeba z tym żyć, radzić sobie i umieć o tym rozmawiać. My nie rozmawiamy z dziećmi o śmierci. Ja dostaję masę maili, jak mam powiedzieć dziecku, że zwierzątko, że babcia, że sąsiad, że usłyszał, że katastrofa, że pociąg, że sam, no tysiące różnych rzeczy. I my nie potrafimy o tym mówić, a to jest część naszego życia. No jest to część naszego życia i oczywiście się wszyscy podniecają i I szalenie przeżywają, że nie wiem, znana osoba choruje, pięknie o tym mówi i oswaja. Tak, mamy takie rzuty książkowe, no najnowsza pana Jerzego Stuhra, tak jeszcze nie mam, ale przymierzam się lękowo, żeby obejrzeć tę książkę. Ale o tym należy mówić. Tak samo jak mówimy o rodzeniu się, tak samo powinniśmy z dziećmi rozmawiać o przemijaniu. Ja nie mówię, że to ma być za każdym razem przy obiedzie, ale te tematy muszą się pojawić, bo my jesteśmy śmiertelni, no tak jesteśmy skonstruowani. Po prostu. I ja sobie nie wyobrażam tego świata bez siebie. Czasem mam takie sny, że właśnie umarłam i czytam swojego Facebooka i tam tak ludzie, o jaka była fajna, jaka była miła, to absurd, tak?
Tak.
Ale jestem ciekawa tego, co się wydarzyłoby, co się wydarzy po mojej śmierci.
Ale to jest podobno marzenie wielu osób, żeby być na własnym pogrzebie.
Na własnym pogrzebie to nie wiem, czym chciałam być, ale tak, ale właśnie zobaczyć, co by ludzie o mnie powiedzieli, jak już mnie szlag trafi.
Nie, a to ten Facebook zastępuje w jakiś sposób to pożegnanie. No na pewno by nie mówili, że ma pani złą fryzurę, albo że <laughs> tak jak się starzam.
Zawsze się znajdą takie, że umarła, bo żarła, co nie żarła, była za gruba. To się zawsze znajdą. Ja oczywiście żarty sobie z tego robię, mam nadzieję żyć w zdrowiu jeszcze, jak moi synowie sobie życzą, co najmniej 25 lat. I to są oczywiście takie tematy, które się będą jeszcze nieraz pewnie pojawiały. Ja uwielbiam życie i żyję pełną piersią. Żyję dzisiaj, tu i teraz, nic nie zostawiam na jutro. Nie oszczędzam pieniędzy, nie myślę, co jutro zrobię. Mam plany oczywiście pracowe jakoś tam do przodu, ale jestem osobą, która łapie życie dzisiaj. I żyję taką, cieszę się taką radością z tego, że mogę dziś. Nie zastanawiam się, zamykam drzwi. Każdy dzień wczorajszy to są zamknięte drzwi. I każdy dzień rano, ja uwielbiam poniedziałki, uwielbiam poranki i cieszę się dniem jak dziecko za każdym razem, bo wiem doskonale, że ktoś może przyjść i zgasić tę świeczkę. I po prostu cieszę się. No, mamy jedno życie i trzeba je przeżyć tak, żebym wiedziała, żebym czuła, że je przeżyłam. I czuję, że je przeżyłam. I ktoś mówi, o wariatka, stara baba już nie powinna nas siedzieć, wnuki chować. Będę miała wnuki, będę je chować. Na razie nie mam, żyję pełnią życia.
Pani Doroto, bardzo dziękuję za rozmowę i pozwolę sobie na komplement. Świetnie Pani w tej fryzurze. <laughs>
Dziękuję za rozmowę i tak mnie nauczyła tego, że może powinnam pójść do psychologa, żeby się wygadać z tym wszystkim, bo miałyśmy rozmawiać o książce, a rozmawiałyśmy o mnie, o moich emocjach i o tym, co siedzi we mnie. Może powinnam to komuś opowiedzieć, a może powinnam to spisać, nie wiem. Dziękuję bardzo.
Ja dziękuję.
Naprawdę bardzo jestem poruszona. Poważnie, tak.
Dziękuję.
Ale będę miała dobry dzień.
Dziękuję Pani Doroto za wszystko.
Dzięki.